Wóz z zasobami.
Hej, cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry The Settlers. Dobra, mamy zająć się uwolnieniem kardynała. Takie dostaliśmy zadanie.
Mój panie, chciałem pokornie zauważyć, że wiernie ci służyłem i zasługuję na uznanie mojej pracy.
Hakim, ty męczący jesteś, wiesz?
Natychmiast.
Dobra, zróbmy na początek cię księciem.
Wiele razem przeszliśmy. Ta godność to dla mnie zaszczyt.
Uuu, potrzebujemy aż sto pięćdziesięciu ludzi. Dobra, jeszcze magazyn sobie ulepszymy. Potem katedrę ulepszymy.
Przybył wóz z zasobami. Wydobywca żelaza nie może znaleźć żelaza.
Moment. O, tu jeszcze jest... Nie, tu też nie ma żelaza. To też niszczymy. Jak tam kamień? No kamienia nie ma. U, panie. I to skończył się kamień, to my teraz nie ulepszymy sobie katedry. U, panie. Nie no, pohandlujemy pewnie z nimi jakoś może w przyszłości. Chociaż katedra w tej chwili nam tak jest... Ja wiem. Tak potrzebna, niepotrzebna, ale dobra. Żołnierzy mamy. To teraz tak, bierzemy złodzieja. I pytanie, gdzie on jest, ten, ten, ten. Na północnym zachodzie w Tortuera, czyli gdzieś tu.
Przybył.
U, zlago.
Twoje słowa zostaną przekute w moje czyny.
Dobra, przyspieszmy sobie. Niech ten złodziej tam popyli szybko. Może go nie złapią.
Przybył wóz z zasobami.
W drodze. Twoje słowa zostaną przekute w moje czyny.
Okej.
Jak sobie życzysz?
Przybył wóz z zasobami.
To jest jakaś in, in...
Rolnik nie ma pola uprawnego.
To jest inny teren, ale widzę, że tu jest ten most, który prowadzi chyba do miasta Szkarłatnej Sabatt. I przez ten most będziemy chyba prowadzić w przyszłości oblężenie, no nie?
Przybył wóz z zasobami.
Trzeba będzie to zniszczyć, upalnie, ona tu zbroniona, nieźle. Ale dobra, będzie jakieś wyzwanie. Co to jest?
To jest reputacja miasta frakcji, do której należy to terytorium. No to to jest wysoka ta... Wysoką reputację mają. Dobra, chodźmy tu.
Natychmiast.
Bo północny... Z...
Przybył wóz z zasobami.
Północny zachód miał być, no nie? Więc musimy iść w tym kierunku.
Tak. Jak sobie życzysz?
To też nie to jeszcze. Ale chodźmy dalej.
Jak sobie życzysz?
Uuu, tu jest jakaś frakcja jeszcze. Misiek sobie łazi.
Przybył wóz z zasobami.
Jak rozkażesz.
No i co tu jest? To jest Tortuera właśnie.
Twoje słowa zostaną przekute w moje czyny.
Dobra. Złodzieju, chodź.
Natychmiast.
Pomalutku. No, tu są okupowani dość poważnie, widzę.
W drodze. Jak sobie życzysz?
Nie gadaj, że ty nie przejdziesz.
Jak rozkażesz.
Nie gadaj, że ty nie przejdziesz tędy.
Tak.
Cepie.
Natychmiast. Tak.
Hmm. No nie.
Mój statek zbliża się do portu. Już wkrótce będziesz mógł zapoznać się z moją ofertą.
Tak.
No nie no.
Natychmiast.
Gościu, oni cię złapią przecież, jak będziesz tędy szedł.
Oczywiście. W drodze.
Przybył wóz z zasobami.
Natychmiast.
Ej, tu jest niewidzialna ściana.
Tak. Jak sobie życzysz?
Ej, w tym miejscu jest niewidzialna ściana. Tu się nie da przejść. <gasps> Uuu, ale tu jest ta szczałka. O panie, ej to...
W drodze.
Mój statek zawinął do portu.
Uff.
Przyjdź i obejrzyj moje towary.
Ej, to dobrze, ja, ja się bałem, że ja muszę do tej wieży iść. A tu jest wie-, szczałka, że on tu jest trzymany. Matko, już się bałem, że tu jest niewidzialna ściana, no nie, że tu się nie przejdzie i trzeba iść tędy, a oni cię zabiją.
Przybył wóz z zasobami.
Ale okej, uff.
Natychmiast, mój panie. Jak sobie życzysz? Natychmiast.
Chodź tu, złodzieju.
W drodze.
No i co?
Jak sobie życzysz?
Już? Czy...
Rolnik nie ma pola uprawnego.
Już, czy jak?
Natychmiast.
Hmm. Ej, bo ja nie wiem. No coś tam wyjechało niby, no nie? Więc to może on jest.
Twoje słowa zostaną przekute w moje czyny. W drodze.
Ja nie wiem teraz.
W drodze.
Przybył wóz z zasobami.
I naprawdę ja nie wiem, co ja robię w tej chwili. Gdzie on jedzie w ogóle?
Natychmiast.
On gdzieś tam.
Oczywiście.
Chodźmy jeszcze tu.
Oczywiście.
Jakby co, ale... Ha. Nie no, my go widzimy ewidentnie, więc...
Jak sobie życzysz. Natychmiast, mój panie.
Nie no, tu nic nie ma.
Twoje słowa zostaną przekute w moje czyny.
Tu nic nie ma, okej.
Jak rozkażesz.
Skoro tam nic nie ma, to znaczy, że to musi być to, co...
Przybył medyk.
co oni chcieli. O, medyk przybył. Fajno.
Bądź błogosławiony. Zwróciłeś nam bardzo ważną osobę duchowną. Kardynał da naszym osadnikom nadzieję.
Dobrze, cieszę się.
Moje dziecko, jeśli wyślesz do nas dwa bataliony twoich żołnierzy, użyjemy ich, by pokonać klasztor.
Dobra.
Mój statek wypłynął w morze. Do zobaczenia następnym razem.
Dobra.
Tak. Tak, mój panie, rzecz jasna.
Chodźcie tutaj. Klasztor Santa Cotillas. Dobra. No to już wam wysyłamy w takim razie.
Tak.
Gdzie wy idziecie, bo was nie widzę na mapie.
Tak.
No właśnie, nie tędy, cepy, bo tam przecież są te.
Wedle życzenia.
A, wy tępi jesteście. Tu są wrogowie i byście zginęli tędy.
Przybył wóz z zasobami.
Co za to są łopy, naprawdę. A tego, tego złodzieja to... A zrobimy test.
Oczywiście.
Skoro już teraz się nim nie martwimy, to przejdziemy sobie obok żołnierzy, zobaczymy, czy go złapią.
Jak rozkażesz. Jak sobie życzysz.
Wykryli naszego złodzieja.
Natychmiast. Jak sobie życzysz. Jak rozkażesz. Tak. Twoje słowa zostaną przekute w moje czyny.
No, niby go wykryli, ale...
Jak rozkażesz.
U, nie zabili go! Ha! Przeżył!
Tak.
Przeżył! Co za gość, przeżył to. Mm. A, i się odnowił w tej wieży nawet. U. Dobra.
Jak rozkażesz.
Przyspieszamy, bo...
Na twój rozkaz, rzecz jasna.
Bo nie ma czasu.
Przybył wóz z zasobami.
Jak rozkażesz.
Chodźmy tu.
Jesteśmy w drodze.
Tak, tu musimy wysłać.
Jak rozkażesz.
No, idziecie?
Przybył wóz z zasobami.
Bądź błogosławiony. Twoi żołnierze są na pozycjach. Jesteśmy silniejsi niż kiedykolwiek wcześniej. Niech niebiosa uśmiechną się do nas wszystkich.
Okej. Kupmy trochę kamieni na zapas i...
Wieśniacy powiedzieli nam, że Szkarłatna Sabatt posiada plany konstrukcyjne potężnych trebuszy w Rojo del Brujas, po przeciwnej stronie rzeki niż Rasco del Cap.
Okej, wszystko zrozumiałem.
Musimy skorzystać ze złodziei, by wykraść plany konstrukcyjne z obozu wojskowego w Rojo del Brujas.
Możesz uważać to za sprawę wiary. Ja uważam to za sprawę władzy. Klasztor Santa Cotillas jest mój i prędzej go spalę, niż pozwolę ci go zdobyć.
Aha.
Przybył wóz z zasobami.
Okej. Oni są już... No już moi nie są, ci żołnierze, więc okej, więc ich nie możemy nimi ruszać. Czyli moment. A, tu musimy iść. Okej, no to musimy sobie zrobić tak. Kolejny złodziej.
Twoje słowa zostaną przekute w moje czyny.
I przyspieszymy sobie trochę czas.
Przybył wóz z zasobami.
Tak, natychmiast, mój panie. Tak, oczywiście.
Wykryli naszego złodzieja.
Co oni tu robili? E, halo, halo. Co to było?
Wedle życzenia.
Niedobrze.
Przybył wóz z zasobami.
Na mury!
Okej. Dajmy sobie tych łuczników.
Na mury!
Przechwycono wóz.
Jaki wóz? Ej, oni tam coś robią, ci żołnierze. Nie, no tak być nie będzie. Nie, bo ci na mury lecą, to poczekajmy aż przelecą.
Atakują naszego sojusznika.
Natychmiast!
O, o. O, o.
Do szarży!
Oni tu się pal... ten...
Do ataku!
Biją.
Przybył wóz z zasobami.
O, niedobrze. No ale dobra. To co teraz mam robić? Którędy wylecicie, cepy jedne? Widzę, że palą te budynki, ale nie spalą ich, bo nie mają na tyle tych.
Nie mają na tyle pochodni.
Jesteśmy w drodze. Tak.
Dobra, bijmy się z nimi.
Walczyć dalej!
O. Niech tak, niech, niech się coś dzieje, niech się biją. My sobie zróbmy kolejnego złodzieja. Aha, nie tak.
Przybył medyk.
W drodze.
Tak musimy sobie zrobić.
W drodze.
Dobra. No, ale ten teren jest okupowany wyraźnie przez Szkarłatną Sabatt, także tu nic nie zrobimy. Dobra, łucznicy.
Walczyć dalej!
Chodźcie palić ten posterunek. Może go zdobędziemy? Może się uda. Co tutaj się dzieje? Nie wiem.
Atakują naszych żołnierzy.
No wiem.
Walczyć dalej!
Przybył wóz z zasobami.
Walczyć dalej!
Dobra, palcie to.
Potrzebujemy amunicji!
Natychmiast!
No nie wierzę.
Rzecz jasna. Rzecz jasna.
No dobra, trudno.
Natychmiast!
No to w takim razie...
Jak rozkażesz.
Gdzie jest ten złodziej teraz?
Twoje słowa zostaną przekute w moje czyny.
Jest tu, okej. To są bandyci w ogóle! Mm. To bandyci go zabili. Co ale mędy.
Do ataku!
Chodźcie.
Przybył wóz z zasobami.
Chodźcie ludzie, rozwalimy ich. Tych bandytów. <clears throat> Nie ma co czekać.
Pełen szturm!
Walki na speedzie plus trzy. A trzy razy trzy.
Do szarży!
Masakra. Okej, chyba się udało.
Twoje słowa zostaną przekute w moje czyny.
No to teraz yy, złodziej. Jest tu jakieś przejście?
Przybył wóz z zasobami.
Nie ma. Trzeba tędy przechodzić.
Twoje słowa zostaną przekute w moje czyny.
Mhm. A ja widzę, że tutaj cały czas chodzą ich wojska. Znaczy woj ich. Szkarłatnej Sabatt. Dobra, złodziej.
Chodź tu.
Natychmiast.
Przybył wóz z zasobami.
Natychmiast. Oczywiście.
Postaramy się znaleźć w miarę...
Natychmiast. Jak sobie życzysz.
Przybył wóz z zasobami.
Jak sobie życzysz.
Ale blisko, ale było blisko. Łopanie.
Wykryli naszego złodzieja.
Natychmiast, mój panie. Natychmiast, mój panie.
Jak tam się dostać?
Jak rozkażesz. Jak rozkażesz. Oczywiście. Jak rozkażesz.
Tu trzeba chyba tędy iść, no nie?
Natychmiast. W drodze.
Tylko daleko od żołnierzy.
Jak sobie życzysz.
Nie wiem, czy tak się da.
Natychmiast, mój panie.
Musimy przejść... O tam. He.
Jak sobie życzysz. Jak rozkażesz.
Wykryli naszego złodzieja.
Natychmiast, mój panie. Jak rozkażesz.
Oh, no i zginął. Ej no. Dobra. Koniec tego. Robimy tak. Robimy katapulty.
Przybył wóz z zasobami.
Robimy tarana. No i bierzemy żołnierzy i będziemy robić po kolei, jechać tam na wszystkich i tyle. No co ja się będę. Dobra, chodźcie tu ludzie.
Jak rozkażesz.
Zrobimy sobie tam bazę wypadową.
Wedle życzenia.
O. Jeszcze jednych zbrojnych. Chodźcie.
Tak.
No i widzę, że tu nie ma innej opcji, jak po prostu rozwalić tam wszystko po drodze, nie?
Przybył wóz z zasobami.
Chyba tak mi się wydaje, że chyba innej opcji nie ma. Dobra, jest dużo kamienia, to sobie ulepszymy teraz ten katedrę. Tu jest wszystko poulepszane. Wszystkiego jest pod dostatkiem, niczego nie brakuje, super. Warsztat cieśli, a zróbmy sobie warsztat cieśli. Wytwórnia świec, zróbmy sobie. Warsztat kowala, też sobie zróbmy, a co? Nigdy nie mieliśmy, to w końcu będziemy mieć.
Przybył wóz z zasobami.
Dobra.
Pilnować się!
Pszczelarz nie ma uli.
Pilnować tego! Pilnować tego!
Teraz niech każdy batalion
Miejcie oczy otwarte!
czegoś pilnuje.
Tak, mój panie.
Widzę, że ci bandyci są strasznie wścibscy.
Do szarży! Tak, mój panie.
Dobra. Hakim, ty też chodź z nami, ej.
Tak, mój panie.
Walczyć dalej!
Dobra, padają. No ładnie poginęli. Ładnie, ładnie. Więc tu już ich nie ma. Szkoda, że nie mam teraz właśnie amunicji, żeby... Eee. Zróbmy tak. O, fajnie, dobra, wszystkie naraz się ten... Yy. Za mało miejsca. Bo na krzywym stoi.
Pełen szturm!
Dobra, zniszczcie ten posterunek. O, proszę bardzo.
Jak rozkażesz.
Przybył wóz z zasobami.
Tak.
Zajęliśmy nowe terytorium.
Jesteśmy w drodze.
No i panie, takie rzeczy to ja rozumiem. Dobra, z... zwijajcie z powrotem. I idziemy teraz na ten teren.
Tak, mój panie.
Widzę, że tu on innej możliwości nie ma. Trzeba po prostu to wszystko porozwalać, żeby dało się tam przejść. No nie? Tak więc, no, musimy wykraść te plany tych machin oblężniczych, tych tryb, trebuszy, czy jak to tam się nazywa. No, znaczy trebuszy, no nie? Chyba o trebusze tam...
Przybył wóz z zasobami.
Chyba o trebusze tam chodziło.
Atakują nasz posterunek.
Kto? Bandyci! Nie wierzę. Bandyci atakują posterunek. Aha. O, o.
Rzecz jasna.
No, będzie ciekawie.
Jak rozkażesz. Dzielni żołnierze, dołączcie do naszej sprawy.
Na front! Do ataku!
No i dobra. To właśnie za to sobie cenię bardzo Hakima, że on jest w stanie sobie tak ich przekabatać na naszą stronę.
Przechwycono wóz.
Mój statek zbliża się do portu. Już wkrótce będziesz mógł zapoznać się z moją ofertą.
Okej. E, ci bandyci to...
Jak rozkażesz.
Na razie mi nie zależy na tych wozach, szczerze powiedziawszy.
Przybył medyk. Tak, mój panie. Natychmiast. Przybył wóz z zasobami. Jak rozkażesz.
Natychmiast.
Dobra, łucznicy, chodźcie.
Do szarży!
Jesteśmy w drodze.
Mój statek zawinął do portu. Przyjdź i obejrzyj moje towary.
Chodźcie tu się bić. Wszyscy się... Bijcie się, a nie.
Do ataku!
Atakują nasz posterunek.
Bandyci głupi, e. Dobra.
Przybył wóz z zasobami.
Taran nie, ale katapulta tak.
Do ataku!
Dobra.
Rzecz jasna.
Na twój rozkaz.
I zajmijmy sobie teraz ten posterunek. Będzie nasza, co?
Zajęliśmy nowe terytorium.
Jak rozkażesz.
No i subcio.
Tak, mój panie.
Atakują nasz posterunek.
No, tylko tak teraz będzie cały czas? Ci bandyci. Heh. Dobra.
Przybył wóz z zasobami.
Trudno.
Natychmiast.
U, tu jakiś ten medyk jedzie, subcio.
Tak, mój panie.
A my jedziemy teraz.
Natychmiast.
No cóż.
Na twój rozkaz.
Musimy to rozwalić, no bo co nam pozostaje?
Rzecz jasna. Wedle życzenia. Na twój rozkaz. Rzecz jasna.
Aha.
Atakują nasz posterunek.
Dobra, tam zatakujcie.
Na twój rozkaz. Pełen szturm. Natychmiast. Jak rozkażesz.
Bijcie się, ludzie.
Do szarży!
Ale ty, Hakim, nie gin.
Natychmiast.
Nie, ty, Hakim, nie możesz zginąć teraz.
Natychmiast. Wedle życzenia.
Do ataku!
Co wy robicie z tymi wózkami, matko? Gdzie wy jedziecie w ogóle? Halo, halo, e, ludzie!
Do szarży!
Jakie to są matoły? Hakim.
Tak, muszę wycofać się do zamku.
Hakim, ty jesteś największy matoł z nich wszystkich po prostu.
Atakują nasz posterunek.
Nie, no nie wierzę, co tu się dzieje.
Przybył wóz z zasobami.
Co?
Mój statek wypłynął w morze.
Okej.
Do zobaczenia następnym razem.
Na twój rozkaz.
Przybył wóz z zasobami.
Okej, chodźcie tu.
Tak. Natychmiast. Na twój rozkaz.
Mamy jeszcze jakichś łuczników?
Atakują nasz posterunek.
Chyba łuczników już nie mamy.
Wedle życzenia. Tak. Jesteśmy w drodze.
Możesz uważać to za sprawę wiary. Ja uważam to za sprawę władzy. Klasztor Santa Cotillas jest mój i prędzej go spalę, niż pozwolę ci go zdobyć.
Atakują nasz posterunek.
Aha.
Przybył wóz z zasobami.
O, idą żołnierze, widzę.
Natychmiast.
Wedle życzenia. Na front!
Atakują nasz posterunek.
Okej.
Naprzód! Do ataku!
Nie poddawać się. Do szarży! Na twój rozkaz.
Nie tu. Gdzie wy strzelacie, ludzie?
Do szarży!
Rzecz jasna. Do ataku!
Masakra. Co tu się dzieje w ogóle? Paranoja jakaś. Giniemy tu w ogóle zaraz.
Natychmiast.
Do ataku!
Na front!
Strzelajcie w to.
Walczyć dalej! Jesteśmy w drodze.
Atakują nasz posterunek.
Do szarży!
Ci bandyci.
Nie poddawać się!
Atakują nas.
Nie poddawać się!
No dobra, trudno. No, spalcie to.
Do szarży! Na front!
Przybył wóz z zasobami.
Pełen szturm! Nigdy się nie poddamy!
No, właśnie. No, super.
Atakują nasz posterunek.
O, po prostu paranoja, co tu się dzieje. Paranoja. Dobra, ja sobie dorobię żołnierzy i w następnym odcinku
Atakują nas.
Na twój rozkaz.
ponowimy tutaj e, próbę ataku na ten posterunek, bo widzę, że jak inaczej tam się dostać? O tu. No bo to tu mamy się dostać, no nie? Od tej frakcji Szkarłatna Cytadela.
Przybył wóz z zasobami.
No właśnie, mamy stąd wykraść, więc tak czy siak, żeby tu się dostać, to tu przejścia nie ma żadnego, więc trzeba będzie po prostu
Atakują nasz posterunek.
trzeba będzie przejść tędy, no i pokonać Tutaj ten posterunek i przedrzeć się do miasta i tam ją zniszczyć, no nie, więc... Więc taki będzie plan. Ale tu sobie zakończymy. Także póki co wielkie dzięki wam za uwagę, za oglądanie. Trzymajcie się. No i do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Na razie.